Pierwsza edycja programu GreenEvo udowodniła, że polskie zielone technologie z łatwością mogą podbijać zachodnie rynki i konkurować z najlepszymi. Laureaci drugiej edycji pokazali, że polskie firmy mają jeszcze wiele do zaoferowania.
Gdy zapoznałem się z tymi technologiami, zobaczyłem, że tak wspaniałe technologie, technologie, które według mojego przekonania mogą natychmiast znaleźć odbiorców, natychmiast mogą znaleźć klientów, pozostają tutaj takimi lokalnymi technologiami polskimi. I okazało się, że jak niewiele trzeba.
Program GreenEvo, prowadzony przez Ministerstwo Środowiska przy współpracy z Ministerstwem Spraw Zagranicznych, ma pomóc polskim firmom wypromować swoje innowacyjne, proekologiczne technologie za granicami kraju.
Spodziewamy się tego, że uda nam się sprzedawać urządzenia za granicę, ponieważ nie możemy tego robić w Polsce, zabrania tego polskie prawo. Więc liczymy na to, że wespół z całym zespołem GreenEvo i z Ministerstwem Środowiska zostanie nasza technologia wypromowana na rynkach zagranicznych, gdzie tak naprawdę, który tak naprawdę jest rynkiem docelowym dla naszej spółki.
Program polega przede wszystkim na udziale w licznych szkoleniach. Wiedza zdobyta dzięki wyjazdom zagranicznym pomaga zwycięskim firmom otrzymać międzynarodowe kontrakty, jak również zaistnieć na polskim rynku.
Samo logo GreenEvo ma wręcz magiczne znaczenie i bardzo pomogło nam na rynku w Polsce. Nasza firma Multichemeco produkuje technologię do przetwarzania wszelkiego typu biomasy, a szczególnie U P P Z-ów, ubocznych produktów pochodzenia zwierzęcego, na mineralno-organiczne nawozy Orkal.
Laureaci pierwszej edycji mają na swoim koncie poważne sukcesy. Zwycięzcy drugiej edycji również liczą na konkretne wyniki.
Spodziewamy się spektakularnych sukcesów, dlatego że y, zarówno wśród pierwszej, jak i drugiej edycji konkursu jesteśmy jedyną y, firmą, która ma technologię geotermalnych pomp ciepła. Y, ponieważ y, jest to bardzo zaawansowana zielona technologia, y, wsparcie przez rząd polski ma olbrzymie znaczenie.
Polskie technologie mają szansę podbić świat. Nie miałyby tej możliwości, gdyby nie wsparcie rządu. W pojedynkę nie jest łatwo, ale mając takie wsparcie plus doświadczenie laureatów z pierwszej edycji, polskie zielone technologie są bezkonkurencyjne. Marta Bartkowska, Agro Flash.